Jest?
Przyjaciel?
Z nieba spadł. Kartkę miałam posyłać.
Wyszedłem z sądu. Widzę, jak Daum jedzie dorożką. Cały blady. Odwrócił się ode mnie. Co jest?
Jest to, że jestem wolna. Jestem wolna i nikt nie ma do mnie prawa. I mogę sama sobą rozporządzać.
Zerwane?
Na fest. Sama nici.
Ale dlaczego?
To przez wielmożnego pana, bo tamten wielmożny pan był zazdrosny o wielmożnego pana.
Ho, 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 ale że aż tak?
Mniejsza czy o to, czy o to. Dość, że jestem wolna i ja powiem panu od razu, że jestem bardzo szczęśliwa, że nie potrzebuję go zdradzać z panem. Bo ja... ja byłabym go zdradziła, a to przecież brzydko. Zawsze. Więc przecież lepiej otwarcie i szczerze.
No, tak. Niech Michasio wyjdzie, bo ja mam pomówić z panienką.
Może da Bóg, że się wygrzebiemy.
Usiądźmy może lepiej.
A pan się cieszy, że ja będę cała panowa?
Ba bardzo, ale, ale siadaj, Stefuś, naprzeciw mnie i pogadajmy rozsądnie. Jak ma już być tak, że ja mam zastąpić Dauma, to w miarę moich środków. Otwarcie mówię. Wiele zrobić nie mogę, nawet prawdopodobnie mniej jak Daum, ale ja lubię czyste sytuacje. Tak jak on. O! Teraz rozeszliście się, a ponieważ on nic nie przyrzekał...
Co przyrzekał?
Ale ogólnikowo, nic wyraźnie. Rozeszliście się i nie macie pretensji jedno do drugiego. Tak samo i ze mną. Żadnych pretensji. Mieszkanie może stać to samo, meble wynajęte, bo to praktyczniejsze w razie wyjazdu. A długi są?
Są.
Dużo.
sto osiemdziesiąt reńskich.
To się ułoży. Tylko niech Stefka pamięta. Ani centa więcej. E, także żadna rodzina o... nie. Tego nie lubię. I jakby się dało tak nasze spotkania utrzymać w tajemnicy. Tak, tak, w tajemnicy.
To pan znów będzie tak po ciemku przychodził?
No, naturalnie.
I nigdzie mnie pan ze sobą nie weźmie?
Mm. Może od czasu do czasu.
A z Milowiczówną to pan nawet w dzień wychodził.
Byłem o kilka lat młodszy. Dziś mam zastanowienie i muszę myśleć o przyszłości.
A dyrektorowi pan o mnie opowie?
No... Przez jednego z moich przyjaciół. Mnie samemu teraz nie wypada. Cóż to, humorek niedobry. O, to już wypraszam sobie. Trzeba się zawsze uśmiechać i wesoło mnie przyjmować. Bo ja sam mam często chwilę strasznego zdenerwowania. I należy mnie rozrywać. To jest moje ultimatum. Cóż, stimmt?
Stimmt.
O, tak nie lubię. Wesoło, no roześmiać się.
Stimmt.
Ho, ho. Dochodzi trzecia. No, idę już do kancelarii. Wieczorem przyjdę. Przyniosę coś na kolację. Tak coś. Adieu.
Przyjacielską przekąskę.
No co?
No co mam zrobić?
S- słusznie, no, nóż na karku. A, a co ja mam być? Siostra sługa?
Sługa rodzinę sobie wymówił.
Patrzcie go, taki, taki drugi Protazy.
Głowa mnie już boli.
To z głodu, boi mnie. Ja nie pójdę po obiad. Bez pieniędzy to bo wyzywają. A to wstyd. Stefka zgarzy, co przyniosła.
Nic.
Byle znów nie ciągłe sardynki. Ja... Jak tamten, no... To czekajmy.
Już tak będzie zawsze. Już tak zawsze.